Cześć, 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 cześć. Dzisiaj jest Dominika Złotorączka z dodatkowymi rozwiązaniami, bo nie działa mi ten kabel, tak jak wam wczoraj pokazywałam. Ktoś nadepnął, jakiś matczak nadepnął. Albo Dominika, albo Iwo. Bo koty na pewno nie. No i tak to tam teraz. Ojej. I mam dziwne, sztuczne światło z tyłu. No ale jakoś to muszę ogarnąć. Poczekajcie jeszcze sekundkę. No dzisiaj już inaczej tym nie zarządza, chociaż robi mi się jakiś dziki cień. To niech będzie już tak, jak jest. Albo poczekając chwileczkę, aż się pologujecie, ja jeszcze przyniosę sobie jedną rzecz. Mhm. Pam, pam, pam. Mhm. Okej. Nie widzę nikogo bladym świtem. Natomiast każdy już będzie oglądał kiedy, wtedy, kiedy ma życzenia. Ja mam padla za godzinę, więc muszę się zwijać. Fajne ptaki, słychać ptaki. Myślę, że to też jest taki miły na poranek. Ja to uwielbiam osobiście. Tak jeszcze tak mówię o, o niczym, po to, żeby poczekać na jakąkolwiek duszyczkę, żebym była pewna, że sygnał dociera do we właściwe miejsce. Także ja zawsze mówię, o, moje ptaszki przyleciały, bo są faktycznie, część z tych odmian jest szczególnie mi bliska rodzajem śpiewania. Uwielbiam, osobiście uwielbiam, absolutnie. Okej, więc nie czekając i przechodząc do tematu. Dzisiaj temat introwertyków. Krystyna napisała taki temat, w jaki sposób budować relacje z introwertykiem, żeby uwierzył w M L M i w jaki sposób rozmawiać z introwertykiem, żeby chciał budować M L M. I dzisiaj, czyli dzisiaj trochę szerzej w ogóle o introwertykach. O, widzę Izę. No to zaczyna docierać sygnał do internetów, to elegancko. Czyli dzisiaj trochę szerzej o introwertykach, nie tylko w a, kontekście budowania M L M, bo nie każdy, kto tutaj jest, buduje M L M, ale generalnie w kontekście mm, relacji, budowania relacji szeroko rozumianych, ok? Introwertycy a ekstrowertycy różnią się tym, że mają inną potrzebę bodźców, inną łatwość budowania kontaktów, inną też mm, odporność na ilość ludzi, ilość informacji, ilość wszystkiego. Jeżeli mówimy o introwertykach i M L M-ie, to jest to absolutnie genialna i doskonała praca, tylko trzeba sobie to właśnie uświadomić i Krystyna, i pod tym kątem to masz ogrom argumentów z prostego powodu. Wyobraźmy sobie, że ktoś jest introwertykiem i ma iść do tradycyjnej pracy na osiem godzin, gdzie nie ma możliwości regulacji sobie bodźców, tak? Czyli wiadomo, że mógłby być księgowym i zamknąć się w czterech ścianach, może mieć taką pracę, którą może wykonywać z domu, ale pytanie, Ile, czyli analizując pod kątem różnych pracy, to analizuję ilość kontaktów, ilość bodźców, jaką ma w danej pracy. Bez względu na to, czy w pracy etatowej robi coś osiem godzin w domu, czy osiem godzin poza domem, idzie, ja zawsze współczułam dla przykładu osobom, które pracują w marketach na galeriach, w galeriach, na pasażach. Kojarzycie na pewno takie sytuacje wzmożonego ruchu, czyli w galerii na pasażu generalnie jest głośno i, i tłoczno, ale w sytuacjach wzmożonego ruchu typu święta, typu jedne, drugie święta i tak dalej, czy wyprzedaże, to są po prostu dzikie tłumy, a do tego, do tych dzikich tłumów jeszcze jest takie umce, umce, umce dookoła, jest ogrom muzyki, jest ogrom różnych rzeczy. I ja jako skrajny ekstrawertyk, absolutnie skrajny ekstrawertyk, czuję się zmęczona wtedy i mam ochotę po prostu wszystkich zabić i uciec. Wyobrażam sobie, jaki to dramat musi być dla introwertyka, dlatego że to musi być miażdżąca energia, absolutnie miażdżąca ilość bodźców. Podobnie w szkole. Introwertyk w szkole to, hmm, no, absolutnie a, gruby temat, może w szkole wyższej, ewentualnie, ale w szkole podstawowej, w przedszkolu, albo w szkole średniej generalnie, to współczuję też introwertykom, dlatego że chodzi o ilość bodźców. I teraz popatrzmy na pracę online z networkiem, bo w tym kontekście Krystyna pytałaś. Praca online z networkiem daje nam swobodę dopasowywania pracy do życia, a nie życia do pracy, co oznacza, że każdy introwertyk jest w stanie sobie tym regulować, czyli jest w stanie decydować, jak dużo ma bodźców w danym okresie, czy teraz się kontaktuje z ilomaś osobami, czy za chwilę, czy dawkuje sobie to dziennie. Może się odcinać od ludzi. Ma pełną swobodę bodźcowania się i odcinania się od bodźców. Więc z punktu widzenia rozmawiania z introwertykiem to jest to absolutnie genialny model biznesowy, tylko trzeba pokazać bardzo mocno palcem na to, że ty się regulujesz, czyli ty masz możliwość decydowania czy pokazywania, przesuwania tej granicy kontaktu z innymi, to ty decydujesz kiedy. Czujesz się zmęczona, zmęczony, przytłoczony, no to wtedy masz możliwość, żeby po prostu się odciąć. Chcesz i czujesz więcej energii na to, żeby się z kimś skontaktować, możesz się wtedy z tym, z nimi skontaktować. I to jest bardzo ważny element. To, co jest też bardzo ważnym elementem, to introwertykom się bardzo często wydaje, czyli wielu osobom się wydaje w naszej pracy, w pracy M L M, w pracy większości osób, które tutaj są, że my mamy obowiązek wywijania się na lewą stronę. I to myślę, że to może być takie problematyczne dla introwertyków, czyli jeżeli introwertyka chce zaprosić do biznesu ekstrawertyk, który przy okazji bardzo mocno eksponuje się w internecie. Ja się mocno eksponuję. Kiedyś eksponowałam się mocniej, teraz się eksponuję dalej mocno, ale są osoby, które się eksponują dużo mocniej niż ja, czyli powiedzmy pokazują się jeszcze bardziej prywatnie, pokazują, co jedzą, co robią, po prostu ten harmonogram dnia jest wypełniony. Bardzo często pokazują się na przykład, nie wiem, w bieliznach, niebieliznach i tak dalej, czyli jeszcze mocno odsłonięci, to takiemu introwertykowi może się wydawać, o nie, przecież ja bym nie chciała, nie chciał w taki sposób się pokazywać. O nie, przecież ja bym nie chciała, nie chciał mm, a tak eksponować swojego życia prywatnego. Moje życie prywatne jest moim życiem prywatnym. I wtedy trzeba uświadomić introwertykowi, że nasz biznes da się budować, M L M biznes, biznes multilevel marketingu da się budować zupełnie bez tego typu wykorzystywania tego typu rozwiązań z punktu widzenia tego, że można się w ogóle nie eksponować. Czyli można dla przykładu pokazywać wiedzę, można pokazywać treści zupełnie nieprywatne, albo można nie pokazywać treści, a jedynie nawiązywać kontakty i udostępniać treści, które przygotowuje zespół, tak jak my mamy na przykład, mamy wspólną grupę, jedną, drugą, czyli zupełnie bez pokazywania własnych treści można budować ten biznes, tylko trzeba nawiązywać kontakty. I to jest na pewno coś, co introwertyk musi ze sobą przepracować, bo jak chce coś zmienić, to musi coś zmienić, czyli nie da się tego tak zrobić, żeby w ogóle nie wychodził ze strefy komfortu, nie zapraszał obcych ludzi, nie, nie, nie pisał do, do kontaktów różnych, jeżeli nie ma wystarczająco dużo ciepłego otoczenia. Gwiazdka jest do tego, bo jeżeli ktoś ma wystarczająco dużo ciepłego otoczenia, to być może nigdy nie musi. Tylko uczymy tamte osoby inne, żeby to robiły. Natomiast przy założeniu, że um, nie ma wystarczająco dużo otoczenia, to musi się nauczyć zapraszać obce osoby, musi się nauczyć um, pisać do obcych osób, bo bez tego trudno jest, żeby poszerzyć otoczenie. I to jest element wychodzenia poza strefę komfortu, natomiast na to też są metody i to jest też taka duma, ja widzę, jak osoby, które są ze mną w zespole, które są introwertyczne i które przekroczyły te swoje granice komfortu, to one później bardzo doceniają na przykład to, że nabyły przeciekawe znajomości, bo w network marketingu poznaje się ludzi, bardzo często zna się ich online, nie znało się ich nigdy wcześniej w offline i nie miało się szans, nie ma się szans, żeby spotkać takie osoby w offline, bo na przykład mieszka się w miejscowości albo nie chodzi się w różne miejsca i tak dalej, i tak dalej, jakieś dziwne odgłosy. Mm. A, a, a w online da się poznać. I to też jest ogromny benefit dla introwertyków właśnie pod tym kątem, że znowu mamy kontrolę nad e, intensywnością rozmowy. Dużo łatwiej jest powiedzieć stop, jeżeli kogoś spotkalibyśmy na jakimś, nie wiem, spotkaniu klubu, whatever, jakiekolwiek wydarzenie, e, czy, czy studia, czy jakiekolwiek inne i spotykamy kogoś i z kimś zaczynamy rozmawiać, to ta intensywność może być czasami za duża. Jeżeli okaże się, że ktoś nie jest w naszej energii, w której my nie chcemy rozmawiać, ktoś jest zbyt za bardzo inwazyjny i w ogóle, no to w offline nieraz trudno jest przerwać, tak, ten kontakt. W offline bardzo trudno jest nieraz powiedzieć, no co, nie obrócę się napięcie i nie, nie pójdę w inną stronę i inwazyjna osoba może chcieć dalej rozmawiać, rozmawiać i ta taka pułapka bycia, w, jeżeli nie jesteśmy asertywni, jest dużo trudniejsza do wyjścia z tej pułapki, tak? Czyli dużo trudniej jest wyjść z tego. W momencie, w którym mówimy o relacji online, Jest to dużo łatwiejsze, no bo wystarczy przestać odpowiadać. I zawsze później można powiedzieć, sorry, nie, nie odpowiedziałam od razu, bo, bo byłam zajęta. No, no to dobra, to jesteśmy w kontakcie, ciach. I zamknąć jakoś ten kontakt po prostu. Czyli też z kulturą, bo ja zawsze namawiam do tego, odpowiadamy na, na wiadomości, bo bardzo empatycznie na to, do tego podchodzę, cokolwiek, ale odpowiedz. Natomiast można tym regulować, kiedy można łatwiej wyjść, uciąć tą relację, zamknąć, wyciszyć i w ogóle. Więc to są ogromne benefity dla, dla introwertyka, jeżeli chodzi o budowanie biznesu online. I jeszcze jedna ważna rzecz, tylko łyk kawy. Dzisiaj znowu z mojego ulubionego kubka. Trzeba bardzo uważać z punktu widzenia relacji ekstrawertyk-introwertyk na, na komunikację. Dlaczego? Przez to, że bardzo dużo szkoliłam na salach szkoleniowych z bardzo różnymi osobami, ja sobie eksperymentowałam i nieraz takie pytanie początkowe, które rundka na sali szkoleniowej, które się robi, pod tytułem właśnie każdy mówi o sobie, czyli tam były zdania do dokończenia. Mieszkam w, moje pasje, moje zainteresowania, od szkolenia oczekuję, od ludzi oczekuję, nikt z tu obecnych nie wie o mnie, że moje ulubione pytanie. I jak ludzie odpowiadali na te pytania, to ja już doskonale wiedziałam, kto jest introwertykiem, kto jest ekstrawertykiem, po dwóch rzeczach, po odpowiedziach i po mowie ciała. Dlatego, że część osób, mimo tego, że było to dla nich w dyskomforcie, odpowiadało głębiej na pytania, ale całe ciało mówiło na zasadzie ja nie chcę, a część osób po prostu dawało tak zdawkowe odpowiedzi albo w ogóle miało problem z udzieleniem odpowiedzi, bo właśnie to jest element introwertyków. I mm, milion takich, takich sytuacji miałam, kiedy ja jako skrajny ekstrawertyk zadawałam jakieś pytanie, które było dla mnie zupełnie naturalne, a widziałam reakcję obronną drugą stronę i w związku z tym, że miałam wiedzę, że mam wiedzę, że, że mam bardzo dużą czujność na ludzi, to ja od razu mogłam zareagować i powiedzieć, oho, widzę, że ci jest niekomfortowo z tym pytaniem, przepraszam cię bardzo, jeżeli ono za bardzo wchodzi w twoje granice. Ja jestem skrajnym ekstrawertykiem, więc dla mnie pewne rzeczy są tak, rozumiem, że ty masz inaczej, wyznacz nam granice, daj nam granice, w których chcesz rozmawiać, ja z radością się do ciebie dopasuję. Nie? I to jest taki element, który można wykorzystywać, który trzeba wykorzystywać i który trzeba pamiętać. Bo jeżeli jesteś ekstrawertykiem, tak jak ja, to dla ciebie pewne informacje, pewne pytania, pewne zachowania są zupełnie naturalne i bezbolesne. Dla introwertyka nie. I na to trzeba włączyć sobie czujność, bo jak chcemy się z kimś dogadać, to najpierw musimy się dopasować do niego, a potem ewentualnie przeciągać go w stronę, którą uznajemy za atrakcyjną dla, dla, dla nas obydwoje, czyli otwierać go na przykład trochę, o, Zaczynać dopytywać, ale najpierw trzeba się dopasować, czyli dać dystans, dać przestrzeń do niemówienia, dać płytkie pytania, a nie głębokie, dać informacje, to ty decydujesz na przykład o tym, czy co mówisz, czego nie mówisz i tak dalej. To jest niezwykle, ale to niezwykle istotne. A prześmieszna kiedyś była sytuacja i to dla mnie był skrajnie introwertyczna osoba. I przeciekawa dla mnie była też obserwacja mnie przy tej okazji. Pamiętam jak dziś, jak chodziliśmy po górach, po Tatrach Wysokich, a ja chodziłam z firmą Mediusz, cudowną, genialną firmą z Krakowa, którą ogromnie polecam, bo ja uważam, że jak się chodzi po Tatrach Wysokich, szczególnie tak jak my chodziliśmy po łańcuchach, po graniach, to, to, to jest to po prostu niebezpieczne, góry są niebezpieczne, trzeba umieć się zachować, trzeba wiedzieć, gdzie iść i w ogóle. I w wielu sytuacjach pewnie bym spękała na poziomie, na poziomie tych łańcuchów, a, a z grupą czułam się bezpiecznie. I pamiętam jak dziś, jak szłam za właścicielem firmy i dziewczyną, a dziewczyną, taką dziewczyną, jakąś dziewczyną, i oni rozmawiali o stronie internetowej Mediusza. I rozmawiali coś tam o treściach, o kontencie, ona coś się wypowiadała i tak dalej. I ja w związku z tym, że ja w ogóle jestem ciekawa tego, co ludzie robią, jak funkcjonują, w ogóle no, kto mnie zna, to mnie zna, to wie, że, że takie rzeczy mnie fascynują. No to ja po prostu zapytałam, a to ty też pracujesz z Mediuszem? W Mediuszu, nie wiem, jesteś zaangażowana? A nie, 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 nie. Odpowiedziała tylko krótko. Nie? Nie, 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 nie. Nie powiedziała nic więcej. Więc ja zadałam <laughs> kolejne pytanie. Ja mówię, to czym się zajmujesz? Neutralne pytanie, wydaje mi się, e, na maksa. A ona się tak oburzyła. Ona powiedziała, nie, oburzyła się, no po prostu grubo się oburzyła, na zasadzie, ale co ty mnie takie rzeczy pytasz? Nawet nie pogadałyśmy o niczym więcej, żadnego normalnego small talk, a ty mnie już pytasz, czym ja się zajmuję. Ja wiecie, mnie to tak rozbawiło w środku i moje poczucie humoru. Ale jednocześnie miałam takiego mindfucka, nie? Którego ze mnie można czytać jak z otwartej książki, więc nie dało się tego ukryć i powiedziałam, ale ja cię nie pytam, z kim sypiasz, tylko gdzie pracujesz. Wiesz, wydawało mi się, że to jest bardzo, bardzo takie neutralne i zupełnie, zupełnie bezpieczne pytanie. Natomiast jeżeli wychodzi poza twoją strefę komfortu, to sorry, nie? <laughs> Ale szydera już ze mnie wyszła. Natomiast, natomiast faktycznie pewnie poprawniej by była, przepraszam cię bardzo, nie? Czyli ja nie doświadczyłam kiedyś, nigdy wcześniej, w moim czterdziesto wtedy dwuletnim życiu chyba, żeby ktoś był oburzony, że pytam go, czym się zajmuje, nie? No to handlarz narkotyków może by się <laughs> mógł oburzać, albo, albo płatny zabójca. Natomiast tego typu, no rozumiałabym, Kobieta lekkich obyczajów jakoś mogłaby być taka, wiecie, confused w tym, co odpowiedzieć. Chociaż bardzo często nie mają z tym problemu. Natomiast dla mnie to było na tyle nowe doświadczenie, że moja reakcja poprawna nie wygrała z reakcją naturalną, czyli szyderą pod tytułem, wiecie, nie, nie pytam cię, z kim śpisz. No ale mówię o tym przykładzie właśnie pod tym kątem. Ja nie widzę waszych komentarzy, żeby nie było jakby coś to mi ten. Później będę odpowiadała. Mówię o tym pod tym kątem, że ludzie mogą nas zaskoczyć swoimi granicami komfortu i mają do nich prawo, bo jak jesteśmy asertywni, ja jestem okej, ty jesteś okej, no to nie nasza rola oceniać, kto gdzie ma granice i czy one są mądre, czy nie mądre, czy one są fajne, czy nie fajne. One są jego, one są jej. O, powinniśmy je uszanować, nie? I to jest takie bardzo istotne. I zmierzam do tego, że fajnie jest się uczyć tych granic ludzi, fajnie jest obserwować, to widać, to można wyczytać. Kocham czytać ludzi a, i na tej podstawie pytać i dzięki temu rozumieć więcej. Mm, dlatego, że jak kogoś mamy w offline i widzimy jego mowę ciała, to jest dużo łatwiej, o ile umiemy ją czytać. Jak ktoś nie umie, to Lie to Me, Magia Kłamstwa, pierwszy sezon przynajmniej, albo pierwsze dwa sezony, albo pierwszy sezon. Trzeci już nie ma sensu, chyba że ktoś lubi tego typu seriale. No, bo tam czyta, to mój młody się nauczył czytać kłamstwa i czytać różne rzeczy z tego serialu. To jest Lie to Me, Magia Kłamstwa na H B O jest, już kiedyś polecałam, ale nie wiem, czy wszyscy to słyszeli. Bo fajnie jest nauczyć się czytać ludzi, bo jeżeli zadajemy pytanie i widzimy opór, spięcie, to nie idziemy w tą stronę, chyba że chcemy komuś dopiec, nie? Jak chcemy komuś dopalić, to idziemy w stronę, która go boli. No ale przecież nie chcemy, bo my tacy nie jesteśmy, więc mm, puszowaniem kogoś nic nie zyskamy. Trzeba go wrzucić w strefę, w której on się czuje bezpiecznie i dobrze i wtedy można ewentualnie go do czegoś przekonywać w momencie, w którym czuje się komfortowo, bo jak będzie się czuł pospinany, to się będzie bronił. No proste, nie? No to będzie bardziej się skupiać na tym, ojej, ojej, jak mi źle jest w tej sytuacji, a nie na tym, co my mówimy. Więc ten dbanie o ten komfort drugiej strony jest niezwykle istotne. Natomiast jak budujemy biznes online, tak jak większość z nas tu obecnych, no to nie widać mowy ciała, ale da się wyczytać z odpowiedzi. Bardzo da się wyczytać z odpowiedzi. Bo jeżeli ktoś odpowiada zdawkowo, to albo jest introwertykiem, albo mu się nie chce z nami gadać, albo nie ma czasu. Nie? Albo jeszcze kilka innych rzeczy, ale to są trzy najbardziej prawdopodobne mm, odpowiedzi. Jeżeli wejdziesz na profil czyjś i widzisz, że on jest skąpy w informacje, skąpy w opisy, skąpy w zdjęcia, to możesz wnioskować, że to jest osoba, która nie lubi się eksponować na zewnątrz. Więc zadawanie jej głębokich pytań pod tytułem, no głębokich jak głębokich, to w ogóle nieraz pytanie na zasadzie zagadywania obcych osób. Mnie to rozbawia, jak ktoś tak mm, buduje biznes na zasadzie cześć, co słychać? Nie znam nikogo, nie znam tego kogoś, a ktoś mi pyta, cześć, co słychać?
I nawet ja jako skrajny ekstrawertyk mam tak zwanego mindfucka, nie? I nie wiem, co mam odpowiedzieć, bo hmm, mam ochotę powiedzieć, zależy, gdzie ucho przyłożysz, nie? <laughs> Ale to jest po prostu mm, jedno z takich pytań. Hmm. Po angielsku to, to, to tak oni funkcjonują, nie? Hey, how are you? You good? You good? <laughs> Ale to jest trochę inna formuła i, i trochę taka bardzo grzecznościowa i to jest taki zupełnie normalny. I ja na przykład tutaj obserwuję w Portugalii, bo mam bardzo dużo Angoli wokół siebie, mniej Portugalczyków, śladowej ilości Portugalczyków. Jeden z moich, dwóch moich trenerów padla jest Portugalczyków. Mm. I ja widzę różnicę i część dziewczyn, z którymi gram. I ja widzę różnicę, że jak z Angolami się spotykam, to jest zupełnie normalne hey, how are you? A, i ha, ha, ha. A jak spotykamy się z Portugalczykami, to jest po prostu hej tam. Jak pisze się wiadomość do Portugalczyka, to nie pisze się hey, how are you? Tylko pisze się na zasadzie hej, a o której, na którym korcie jest trening, nie? Po prostu, bo różnica w odpowiedzi jest taka, że jak do Anglika się napisało cześć, co słychać, na, który, na którym korcie dzisiaj mamy trening, to Anglik by odpowiedział cześć, u mnie dobrze, a u ciebie trening jest na korcie trzecim, czy korcie Inowa. A Portugalczyk napisze cześć, Inowa. <laughs> To jest po prostu, nie, chyba że Portugalczyk przesiąknięty Angolami, to już będzie w innym stylu. I dla mnie to jest fascynujące obserwować ludzi pod tym kątem i obserwować ich reakcje i zachowania. Cudo. Mm, absolutnie cudo. I z punktu widzenia introwertyków w ogóle, czyli jak mówimy o budowaniu relacji z introwertykami, no to popatrzcie, jeżeli byśmy zagadali do ekstrawertyka, widzimy, że profil kipi informacjami, osoba się bardzo lubi eksponować, eksponuje się, robi to w czasem nawet zaskakująco otwarty sposób, no bo są osoby, które tam, wiecie, pokazują tak dużo, że ja czasem mam takie pytanie, ale po co, nie? Po co? I... E... I ktoś widać, że nie eksponuje się i tak dalej, to tam nieraz nawet na poziomie komplementów trzeba uważać. Dlatego, że osobę ekstrawertyczną, jak zasypiemy komplementami na zasadzie jej, jakie piękne, jakie to, jakie tamto, ale ślicznie wyglądasz, ale wspaniały, masz dzieci, ale wiecie o co chodzi, to spoko, to mi graj, nie? Natomiast y, oczywiście przy założeniu, że jest to fajne, szczere, a nie takie mm, dla mówienia. Natomiast introwertykami, introwertyk na poziomie nawet komplementów może mieć wyzwanie na zasadzie czuję się niekomfortowo, że mnie tak komplementujesz. Czuję się niekomfortowo, że ty mi tyle, tyle mówisz miłych rzeczy. Rozumiecie? Tu trzeba mieć ogromną wrażliwość, ogromną, ogromną wrażliwość na to, słuchać, czytać ludzi i dawać im, czyli zgodnie z, z założeniem, dawaj ludziom to, co oni chcą dostać, a nie to, co ty chcesz dostać. Ucz się ludzi. Ja to zawsze mówię wszystkim osobom, z którymi pracuję, naucz mnie siebie i naucz się mnie. <laughs> Bo to nie jest tylko tak, nie? Czyli naucz się też mnie, czyli ze mną pewnych rzeczy się nie robi, bo mnie drażnią i ja o tym mówię głośno, no bo jak mam mieć w komforcie z kimś pracować przez miesiące, lata, a może do końca życia, to no to byłoby miło robić to w komforcie, a nie w dyskomforcie, że za każdym razem zgrzytam na zasadzie oh my goodness, nie? I Z tą relacją z introwertykiem w momencie, w którym chcemy ją budować poprawnie i dobrze, to nieraz jest właśnie rozwiązaniem na zasadzie, wiesz co, nie wiem, czy jesteś introwertykiem, czy ekstrawertykiem, jak lubisz, jaki lubisz poziom głębokości, jak szybko budujesz relacje. Ja jestem ekstrawertykiem, więc jeżeli coś zrobię trzy kroki za bardzo do przodu, to pacnij mnie w głowę po prostu, daj mi znać, że to jest dla ciebie w dyskomforcie i tyle, dobra? Czyli, czyli daj mi znać, ja ci podeślę to, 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 albo mam takie pytania, ale to pamiętaj, ja cię pytam po to, żeby lepiej zrozumieć twoją sytuację, po to, żeby ci odpowiedzieć na pytanie. Nie pytam cię z czystej ciekawości na zasadzie wścibskiej i plotkarskiej, tylko po prostu po coś, tak? Jeżeli to jest dla ciebie w komforcie, to mi odpowiadaj to, co jest w komforcie, jeżeli nie, no to wyznacz nam granicę. I to jest takie bardzo ważne, czyli zawsze bardzo ważne jest, żeby mówić o swoich intencjach. Z introwertykiem szczególnie ważne jest, żeby mówić o swoich intencjach, a jak zadamy jakieś pytanie i nie mamy odpowiedzi, to nieraz można do tego później dodać. Na zasadzie, wiesz co, z, mm, zadałam ci takie pytanie, bo właśnie, czy nie wiem, ktoś nas zapytał, ile kosztuje ten, te ampułki kolagenowe. Introwertycy często boją się zadawać pytań takich, bo boją się, że ich później zasypiemy, nie? I mm, ile kosztują te ampułki kolagenowe? No i my wtedy powinniśmy odpowiedzieć, kosztują sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć w momencie, w którym jesteś partnerem, w sensie masz swoje konto w systemie, niezobowiązujące, bezpłatne, ale masz konto. To kosztują niecałe sześćdziesiąt siedem złotych. A natomiast, a co, używasz tego typu rzeczy, nie? Chcesz się podzielić ze, ze mną swoimi sposobami na pielęgnację albo wyzwaniami, jakie masz z cerą, żebym ewentualnie mogła Ci podpowiedzieć, co z naszych produktów będzie dla Ciebie, dla Ciebie najlepsze. I daję wtedy, jeżeli widzę, że ktoś potencjalnie może być introwertykiem, to zadaję normalnie pytanie zamknięte, ale mówię, czy chcę, zadaję pytanie, ale mówię też po co, czyli żeby podpowiedzieć Ci, co może być dla Ciebie najlepsze. Mówię językiem korzyści do tej osoby, nie? Bardzo, ale to bardzo ważne i mm, też takie bardzo istotne, to nawet takie banalne pytania, gdzie spędzasz wakacje, a gdzie to, a jak na imię mają Twoje dzieci? Wszystkie te pytania mogą być za bardzo, nie? Wszystkie te pytania mogą być za bardzo. Czyli podsumowując, umiejętność rozmowy z różnymi osobami, innymi niż my, jest fascynująca. Warto się tym bawić, w takim pozytywnym tego znaczeniu. Warto się tego uczyć, warto sobie to trenować. Przy dwóch ekstrawertykach paradoksalnie czasem nie jest łatwiej, dlatego że ekstrawertycy mogą mieć tendencję do gadania, czyli obie strony chcą sobie pogadać i wtedy nie ma kto słuchać. <laughs> Introwertyk jak dobrze słucha, to nie znaczy, że chce tyle słuchać, bo może być przebodźcowany informacjami, to też trzeba uważać. A, i taka ważna informacja, bo mm, Wbrew pozorom, czasem introwertycy są lepszymi klientami, wierniejszymi, może tak, na takiej zasadzie, wierniejszymi klientami i partnerami biznesowymi z prostego powodu. Ekstrawertyk ma dużą łatwość nawiązywania relacji i jak ma dobre relacje z nami, bardzo szybko może zbudować dobre relacje z innymi osobami. Introwertyk, jak już komuś zaufa, przed kimś się otworzy, na coś się zdecyduje, przejdzie jakąś swoją granicę komfortu, to później może nie chcieć tego przeżywać od początku. Dlatego może być wierniejszy w tej relacji. Więc te relacje na początku mogą być trudniejsze do zbudowania, ale dużo, dużo, dużo trwalsze. I to też warto jest doceniać bardzo mocno, że mimo tego, że na początku w biznesie może być troszeczkę trudniej dogadać się z introwertykiem, bo po prostu nie daje nam informacji, które są nam potrzebne do tego, żeby, żeby w tej relacji funkcjonować, to później, jak już się siebie nauczymy, jak już zaufa, jak już się otworzy i w ogóle, to może być wbrew pozorom dużo, dużo um, trwalsza po prostu ta relacja. Okej? No i tyle na dzisiaj. Życzę Wam przewspaniałego dnia. Zmieściłam się w pół godziny. Super. Życzę Wam przewspaniałego dnia. U nas wschód słońca, my za pół godziny gramy w padle. Dzisiaj znowu raz, dwa, trzy i pół godziny. Ja codziennie ostatnio gram trzy i pół godziny i celebruję to, bo to po prostu tak mi schodzi cały stres. E, cudownie, absolutnie. To jest i social, i budowanie relacji, i przy okazji sprzedaję produkty, i przy okazji mam fajnych znajomych, i ruszam się, i mam, rywalizuję. O, po prostu wszystko mi, wszystko mi to robi. Same cudowne rzeczy. Więc życzę Ci, żebyś też miała, miał takie swoje sposoby na katalizację, bo jak się dużo pracuje, to trzeba mieć swoje sposoby na katalizację. To jest taki mój czas, który pff, ubóstwiam i celebruję. Ja, a z Iwą poranek celebruję właśnie też na padlu. Wspaniałego dnia, do zobaczenia jutro o godzinie siódmej czasu polskiego, a mój zespole do zobaczenia wieczorem na warsztacie. Buziaki!